Zapraszam Państwa do zapoznania się z produktami firmy Nature Sunshine, które są dedykowane osobom z problemami kostno-stawowo-mięśniowymi, jak również przeznaczone są dla osób, które żyją aktywnie, uprawiają sport, ale też są przeznaczone dla tych, którzy chcą zachować zdrowe kości i stawy jak najdłużej. Produkty te świetnie sprawdzają się w gabinetach fizjoterapeutów, a dzięki atrakcyjnym rabatom firmy Nature Sunshine pozwalają tym specjalistom zwiększyć zyski, a ich klientom dostarczyć nutraceutyki w najwyższej jakości. Wiodącym produktem z tej kategorii jest kolagen, który w jednej porcji zawiera aż siedemnaście tysięcy miligramów peptydów kolagenowych z ekologicznej hodowli bydła. Jest bezsmakowy, bezzapachowy, doskonale zhydrolizowany i ma ulepszoną rozpuszczalność, więc może być dodatkiem do dowolnego napoju czy płynnego dania. Jest bezglutenowy, bez laktozy, paleo i keto przyjazny i niemodyfikowany genetycznie. Everflex to opracowane przez specjalistów połączenie chondroidyny, M S M oraz glukozaminy. Każda z tych składników stanowi doskonałe połączenie dla zdrowia stawów i kości. Cynk Alt to doskonała mieszanka alg, lucerny siewnej, tymianku i cynku. Zawarty w produkcie cynk pomaga w utrzymaniu zdrowych kości i pomaga zachować zdrowe paznokcie, włosy i skórę. Wapń plus witamina D to jeden z najpopularniejszych suplementów diety w ofercie Nature Sunshine. Poza wapniem i witaminą D w składzie produktu znajdziemy również fosfor i magnez. Każdy z tych składników pomaga w utrzymaniu zdrowych kości i zębów. Teifu jest to balsam do masażu. Głównym składnikiem balsamu jest Gaultheria rozesłana. Roślina ta występuje na wschodzie Ameryki Północnej. Charakteryzuje się powszechnie znanymi właściwościami terapeutycznymi. Stosowana na skórę działa przeciwskurczowo, przeciwzapalnie, przeciwreumatycznie i przeciwbólowo. Dzięki olejkowi z tej rośliny balsam Teifu jest idealny na bóle i skurcze mięśni, choroby reumatyczne czy dolegliwości osteoporotyczne. Składniki, dzięki którym Teifu jest doskonałym balsamem, to także mentol i kamfora. Mentol jest stosowany jako silny aromat posiadający właściwości znieczulające i zmniejszające podrażnienie błon śluzowych. Jego wdychanie daje bardzo szybkie wrażenie chłodu i świeżości. Dzięki swoim właściwościom jest idealnym środkiem wspomagającym leczenie kataru i przeziębienia oraz pomaga zwalczać ból mięśni. Doskonale znana wszystkim kamfora stosowana na skórę ma właściwości rozgrzewające, a jej struktura sprawia, że bardzo szybko i łatwo się wchłania. Teifu, łącząc kamforę z mentolem, staje się doskonałą mieszanką rozgrzewającą lub wychładzającą i działającą przeciwbólowo.
Prezentowane produkty można zakupić pojedynczo lub w zestawie, w którym dodatkowo znajdują się witamina C z bioflawonoidami z systemem wolnego uwalniania, M S M, czyli siarka oraz witamina D trzy. Wychodząc naprzeciw potrzebom zapracowanych klientów, jak również właścicieli gabinetów masażu czy fizjoterapii, Nature Sunshine opracowała kolagen w saszetkach, który można wziąć ze sobą do pracy czy na trening, a w gabinetach zakupić jako próbki. Przemyślane przez specjalistów połączenie peptydów kolagenowych w ilości sześć tysięcy miligramów w saszetce z witaminą C, cynkiem oraz kwasem hialuronowym pozwala zadbać o zdrowie i piękno w kompleksowy sposób. Nature Sunshine jest znana na światowym rynku ze swoich renomowanych, wysokiej jakości, certyfikowanych produktów już ponad pięćdziesięciu lat. Wiele gabinetów współpracuje z marką N S P, osiągając bardzo dobre rezultaty zdrowotne swoich klientów, a dzięki rabatom firmowym zwiększając swoje zyski. Zapraszamy do współpracy z Nature Sunshine Products.